Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji CW24. Witamy dziś pana Michała Czajkowskiego, moje uszanowanie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Będzie znowu kontrowersyjnie. Ja
Tak, chyba przyzwyczailiśmy się do tego.
to mówię do tych, którzy się nie przyzwyczaili. Cały czas chodzi mi po głowie pan Patlewicz i różnego rodzaju tam dziwne persony pod nim, nad nim, obok niego, którzy zaatakowali nie tylko Huberta Czerniaka, w zasadzie już kogo oni nie zaatakowali. Ci ludzie dbają o czystość rasową tak zwanej prawicy, czyli dbają o to, żeby tylko wąska grupa ludzi była w tym nurcie. Ja apeluję o ogólne zjednoczenie się wszystkich ugrupowań antysystemowych. Apeluję też do pana Patlewicza, żeby zmienił retorykę, bo jest na przegranej pozycji. I właśnie jeden z takich argumentów chciałbym Państwu donieść. Ostatnio bardzo buńczuczne stały się wypowiedzi takich Michalkiewiczów, Patlewiczów, obrażające słowiaństwo, słowiańskość, Słowian. I ja bym chciał, pan Patlewicz udaje historyka, jakieś tam rzeczy pisze, obraża pogardliwie, używa słowa turbosłowianie. Panie Patlewicz, jesteśmy Słowianami. Nawet ci, którzy tam gdzieś przyjechali z basenu Morza Śródziemnego albo z dalekich, dalekich kresów, to wie pan o kim mówię, no to oni się też czują Słowianami. No, wrośli tutaj w kulturę polską, w innych krajach tak samo, zapomnieli o swoich korzeniach, o przyczynach ucieczki z basenu Morza Śródziemnego i chcą być normalni, chcą normalnie żyć. I nie wiem, do kogo ta gadka o turbosłowianach, o wyśmiewaniu. Historia Polski. Nigdy nie głosiłem takich poglądów, nigdy, ale staję w obronie ludzi, których pan obraża, którzy mogliby pomóc na przykład Konfederacji wygrać wybory. To bardzo duża grupa ludzi. Mówicie o tych ludziach, o ideologii, której głoszą, o prawdzie, której głoszą, że to są żygowiny ubeckie. Że legenda o słowiańskości, jakoby Polska miała więcej niż 1000 lat, to żygowiny ubeckie.
Jednej rzeczy tylko nie rozumiem, co jest tak naprawdę powodem do wstydu w przyznawaniu się do tego słowiaństwa według tych ludzi.
No bo nie, dopiero powód do wstydu się tworzy, bo pana Patlewicz wyśmieje. Albo tam wycinek życiorysu panu zrobi, publikuje tak, żeby się Jacyś niezrównoważeni czytelnicy rzucili na pana tam z komentarzami i tak dalej.
Ale na pewno trzeba jakoś argumentować ten straszny hejt na turbosłowianizm.
Więc to jest... On buduje poczucie wstydu. Panie Patlewicz, ja nie znam swoich korzeni, bo my tu w Polsce tak mieliśmy zarządzani przez różnych dziwnych ludzi, że w cywilizacjach zachodnioeuropejskich to oni tam do któregoś pokolenia się sprawdzą, a my tutaj jak zwierzęta. Ledwo kto pamięta, jak miał pradziadek na imię. No tak mamy. Więc ci wszyscy, którzy dbają o naszą historię, o genealogię, antropologię, to starają się budować no dość niewinną, a nawet pożyteczną ideę słowiańskości. To zaraz pan Patlewicz rzygowinami. Dlaczego oni to nazywają rzygowinami ubeckimi? No bo za PRL-u tę ideę dość mocno głoszono. Na czym mocno? Tam znacznie więcej głoszono innych durnych idei, ale z racji tego, żeby się po prostu, no, użyję teraz cytatu z Jacka Kaczmarskiego, bracia w Chrystusie nie brali za łby, no to pan proboszcz, czyli ten Związek Radziecki i jego tutaj funkcjonariusze, no po prostu tłumaczyli, że my tu jesteśmy Słowianie. Żebyśmy się nie nienawidzili z Czechami, z Ukraińcami, z Białorusinami, z Rosjanami.
Tak już.
To była bardzo dobra ideologia, która powstrzymywała różnego rodzaju agresywne zachowania, poszczekiwanie takich ludzi jak pan Patlewicz i pan Michalkiewicz.
Czyli rozumiem, że na system też się wtedy nie rzucamy, dlatego że to też są bracia Słowianie, tak?
No tak, tylko ja mówię, nic w tym złego. Nic w tym złego, że ludzie chcą czuć swoje korzenie, tożsamość. Oni tak sugerują, ci publicyści broniący tylko tysiącletniej historii Polski, która to Polska kiedyś się nie nazywała Polska, tylko różnie się nazywała Lechia. To takie były trochę Sarmatia, trochę nawet wandalami nas tam niektórzy nazywali. I na rękę byłoby może niektórym, żeby taka historia do Słowian przylgnęła, że to tacy jacyś pitekantropii w ogóle, że, albo najlepiej jakby nic nie było, Polacy się pojawili 1000 lat temu, uzyskali chrzest i tak dalej. No to by była fajna historia. Nie ma żadnych dowodów, twierdzą na to, że była Wielka Lechia, że było wielkie słowiaństwo.
No ale na przykład taka kultura łużycka, panie Patlewicz.
To jakby nie patrzeć 1500 lat przed Chrystusem.
1700 lat przed Chrystusem, 1500 początki, może i wcześniej, panie Patlewicz, ale wie pan, to nauka cały czas pracuje, cały czas są odkrywane artefakty. Właśnie znaleziono złote bransolety pochodzące z kultury łużyckiej. Znalazł je pan Robert Baron, 25-letni mieszkaniec Radzynia w gminie Sława, na terenie Polski, panie Patlewicz. No, skarb sprzed 2,5 tysiąca, 3000 lat. No panie Patlewicz, gdzie jest wtedy Rzym? Gdzieś po drzewach biega? No przepraszam, no, mszczę się teraz, ale no właśnie tego typu postawy, takie nieoparte o żadne fakty historyczne, jak postawa pana Patlewicza, powodują dalszą agresję.
Zwłaszcza, że w tym momencie powinniśmy jeszcze tutaj puścić oko do osób, które zajmują się poszukiwaniem skarbów, bo obecnie zarządzający nami jeszcze im kolejne kłody pod nogi podkładają.
Tak, tak, właśnie. Wie pan, wśród tych wszystkich, którzy tam są detektorystami, a jeszcze no ci, którzy są detektorystami, siłą rzeczy, jak coś znajdą, zaczynają grzebać w historii, oczy otwierają, że ci Polacy to tak sroce spod ogona Słowianie nie wypadli, że to prastara kultura jest. No ale jakoś politycy nami zarządzający, a także zarządzają, że mamy, wie pan, jakie pensje mamy, nie? Nie każdy ma możliwość.
To nie chcą, żebyśmy grzebali w tej historii za mocno.
To nie chcą, żebyśmy grzebali w historii za mocno, dokładnie. Kochani, powtarzam, ja nigdy nie głosiłem tych prosłowiańskich, znacie mnie, prosłowiańskich idei, ale cieszę się, że jestem członkiem prastarej kultury, która nie jest tylko wydumaną legendą, a konkretnym faktem historycznym. Więcej dowiemy się o kulturze łużyckiej, o słowiańszczyźnie z publikacji niemieckich, amerykańskich. A tutaj jest zima, a tutaj uwaga, bo cię Michalkiewicz nazwie rzygowinami ubeckimi. Mało wam powiem, dowodem, najtwardszym dowodem na to, że Słowianie, ta wielka Lechia, była gigantycznym państwem, obejmowała duży obszar i narody w tej chwili podzielone na kilka państw, są języki, szczególnie te ludowe, na terenie no, Polski, Niemiec, Czech,
A nawet w stronę Bałkanu.
Były kraje dokładnie Jugosławii. Tam cały czas ludzie operują tymi językami. I ja bym chciał tutaj prawie na koniec tego krótkiego wątka skierowanego, żebyście Państwo nie dali się zaszczuć Patlewiczom i Michalkiewiczom. Oni też mają słowiańskie nazwiska przynajmniej. Te Icze z Ukrainy pochodzące, Macierewicz, tak, i tak dalej. To też Słowianie. No chyba że gdzieś tam ich przodkowie przyjechali i zmienili nazwisko, tak, żeby się zasymilować. Bo no, jak ktoś ma Holocher, no to tak, wie pan, to jest taki odruchowy dystans, nie?
Tego nie wiem. Agresywniejsze nazwisko.
Tak, tak. Albo taki na przykład dowód wprost pisze o tym, że na terenie Danii, czyli kraj nordycki, tak, nordycki taki,
No ale wikingowie też podróżowali na drugą stronę Bałtyku, też te kultury się mieszały.
odnaleziono grób słowiańskiej wojowniczki, tak? No był szkielet, tam były jakieś artefakty, które świadczyły o tym, że no, prawdziwi historycy, panie Patlewicz, potrafią to przeanalizować. Świadczy o tym, że no, tam też sięgały te ludy słowiańskie. I co ciekawe, będziecie Państwo zdziwieni, są języki połabskie, tak? To są słowiańskie języki, które na terenie Niemiec, na terenie Saksonii, które dowodzą, że to wszystko Słowianie zamieszkiwali.
Południowy wschód, południowy wschód.
Jeżeli teraz za PRL-u krzewiono te informacje, a PRL no, był zły, no to co, mamy też te fakty historyczne odrzucić, bo nas Michalkiewicz czy Patlewicz obrazi, czy steroryzuje wyśmianiem? Posłuchajcie Rieski, która mówi, ja spadłem z krzesła, jak to usłyszałem, która mówi językiem połabskim, mieszka na terenie Niemiec. Przecież dla Polaka idzie to zrozumieć, o czym ona mówi.
Zaraz usłyszę, mam nadzieję.
No proszę bardzo, proszę bardzo.
Witajće, ja sym Reska, ja přińdu z Łužicy a ja sym wot serbskeje mjeńšiny na wuchodźe Němskeje, blisko Čěskeje a Pólskeje. A my bydlimy tam poprawom hižo, no haj, 1500 lět prajimy. A hoj, naša mjeńšina wobsteji z někak 60 000 ludźi, ale my wšitcy wjac tu rěč njeznajemy, tohodla je nam wažne ju škitać a naše herbstwo přichodnym generacijam dale dać.
Dobre na tym, zo bydlimy w Němskej, je, zo mamy poprawom jara dobre wuměnjenja jako mjeńšiny, my mamy šule, my mamy wšelake institucije, my móžemy do dźiwadła hić a, no, spěwać, rejować a našu kulturu žiwi być. Naša rěč je čěšćinje a pólšćinje podobna, ale rozmějemy wězo tež trochu druhe słowjanske rěče a přez to mamy hižo přez lětstotki dobre zwiski našim słowjanskim susodam a jich tež rady wopytamy.
Faktycznie, zrozumiała.
Piękna mowa. No i to może na tyle wystarczy. Jeżeli pan Patlewicz dalej będzie obrażał nas Polaków, kłócił, jątrzył. Panie Patlewicz, przecież no, ci, którzy wierzą w to i wiedzą, że jesteśmy prastarą kulturą, normalnie chodzą do kościoła, uczestniczą w życiu religijnym, są katolikami. Co panu odwala, że pan się czepia tych ludzi? Kościół katolicki w różnych krajach różnie wygląda. W Japonii Matka Boska na obrazkach, tych świętych obrazkach, jest w kimono i jest żółta, ma skośne oczy. W Meksyku te ich przedchrześcijańskie obrzędy są uznawane i sankcjonowane przez Kościół w zmienionej trochę formule. Jest jako element życia chrześcijańskiego, katolickiego. A pan tak o taką czystość jakąś nawołuje, jakby, jak to pan Michalkiewicz powiedział, niektórzy to muszą być bardziej polscy niż Polak, katolicy niż katolik, żeby się uwiarygadniać. Stare to tam nawet nie musiałem wyciągać pana Michalkiewicza, żeby to zacytować. No i to tyle. Taki dobry...
Najważniejsze, żeby być dobrym człowiekiem. A wszystko przyjdzie samo z siebie.
Najważniejsze, żeby być dobrym człowiekiem, dokładnie, i zmierzać we właściwym kierunku. A to, że Patlewicz tam robi krzywdę tym, którzy udają podobno, że chcą wygrać wybory, odganiając ich potencjalnych, bo widzicie, co się stało po ataku Patlewicza, Michalkiewicza, pana Murgrabi na Huberta Czerniaka. Media narodowe, terrain ahead, terrain ahead, pull up, to samo w Realu 24. To dobrze, że im tak leci subskrypcja i wyświetlenia na łeb na szyję, bo teraz będą troszkę się bardziej starać. Mam nadzieję, że nie zapomnimy tego, że próbowali nas oszukać, że próbowali nas wpuścić w ślepą uliczkę, na lewe sanki wsadzić i będziemy bardziej czujni. Po prostu no, tym linczem postąpili niegodnie, nie jak chrześcijanie, nic nie zrozumieli z przypowieści o synu marnotrawnym, bo jeżeli nawet pan Hubert Czerniak jako sportowiec, 2 razy treningi dziennie, gdzie on miał czas jeździć na pacyfikację? Nie wiem, na jakich wartościach pan się wychowywał. Ja się wychowywałem na Sienkiewiczu i taką scenę widzę, jak Wołodyjowski usiekł Kmicica, który uchodził za najlepszego szermierza tam w tych stronach. Żaden szlachetka nie był w stanie podskoczyć Kmicicowi, bo się bał, że straci życie. Gdy Wołodyjowski go ciął szablą w czoło, to dopiero te szaraczki szlacheckie się rzuciły, żeby dobić Kmicica i wtedy Wołodyjowski za nim stanął. Ja tak staję za Hubertem Czerniakiem. Do kostek pan mi nie sięga, jeżeli chodzi o rozwalanie tak zwanego PRL-u, komunizmu i nigdy, nigdy pan się nawet do tego nie zbliży, ale zmądrzałem. Nie chcę się do tej szurii przyłączać, a więc nic nie rozumiejący z przypowieści o synu marnotrawnym cwaniacy, którzy udajecie naszych tutaj ojców opatrznościowych, zajrzyjcie w życiorys pana Murgrabiego, tego, który z wami siedział. Artykuł z 2012 roku o narkomanie, ateiście wojującym panu Murgrabi. Sam dał wywiad. Syn marnotrawny, który z wami siedzi i to jest okej. Ale Czerniak jest B. Do czego zmierzacie? Co wy chcecie osiągnąć? Sprzedać książki? Tylko? Tylko o to chodzi? Przepraszam, panie Michale.
Idealne przemyślenia na weekend, żeby poszukać, poczytać i wyciągnąć wnioski przede wszystkim.
Dokładnie. Kim jest Murgrabia? Kim jest Murgrabia? Synem marnotrawnym? Czy tym, kim jest Michalkiewicz i Patlewicz? A będzie jeszcze ciekawiej. Kontynuujcie swoją fałszywą działalność, będzie jeszcze ciekawiej.
Dziękuję.